Cześć, witam wszystkich w tym pięknym ogrodzie. Dzisiaj e, mamy nowy rower Kross Esker pięć zero, dwa tysiące dwudziesty czwarty rocznik. E, rower przyjechał e, nowy w pudełku. E, sprawdzimy sobie tutaj, e, jak został przygotowany przez sprzedawcę. Sprawdzimy, czy wszystko jest podokręcane. Już, ja już wstępną diagnostykę zrobiłem, jest parę rzeczy do poprawy. No będzie to ogólnie e, taki prosty pierwszy przegląd i przygotowanie nowego sprzętu. E, diagnostyka. Na ten moment zauważyłem, że stery nie są dokręcone, więc trzeba to będzie skręcić. E, odstępy tutaj na mostku też delikatnie do poprawy. Sprawdzenie hamulców. Kolega powiedział, że przerzutki nie działają idealnie, więc też to sprawdzimy. Poprawa geometrii siodełka, sztycy i właściwie tyle. Tutaj jeszcze do sprawdzenia jest ta śruba centralna, ponieważ one potrafią być niedokręcone w nowych rowerach. Także to tyle ze wstępu i przechodzimy do formatu P O V.
Najpierw trzeba poluzować śruby zaciskające mostek. Następnie dociskamy. Oho, coś tu jest nie tak. Może jeszcze trochę poluzować. Aha, okej, bo mamy karbonową rurę sterową. Dobra, ładnie nam się to docisnęło. Kierownica jest w miarę prosto. Obrót jest swobodny. Naprzemiennie dociskamy śruby mostka.
Nie używam tutaj klucza dynamometrycznego, ponieważ ufam już swoim umiejętnościom, wyczuciu. Ok, luz zniwelowany. Teraz poprawka. Tutaj może zmienimy jeszcze w ogóle kąt. Niedokręcone są śruby mostka. Zmienimy delikatnie kąt kierownicy. Siodełko. Musimy poprawić, bo jest za bardzo dziób skierowany w dół i ustawić równo pręty w jarzmie. W teorii siodełko w poziomie będzie ustawione prawidłowo, ale oczywiście zależy to od preferencji danego użytkownika. Tutaj trochę przesuniemy do przodu, skrócimy w ten sposób delikatnie rower. To oczywiście zostawiamy jeszcze do finalnego ustawienia po przymiarce kolarza, który będzie wsiadał na ten rower. I już tarcza naprostowana, delikatna korekta. Zawsze jest trochę krzywa.
Nagrywałeś teraz?
Nagrywam. Resztę się dotrze, jeszcze tył. Sprawdzimy jeszcze do podokręcanie kół. Jest ok. To samo delikatnie, delikatnie przyciera.
Dobra, jest ok. Przerzutka. No i jest coś nie tak. Podciągnięcie linki. O! Ograniczniki też są źle ustawione. Śruba jest wykręcona na maksa w ogóle. Może nawet jest... Nie jest prawidłowo wkręcona chyba w tym momencie. Dobra, zaczynam od początku. Wyciągnąłem całkiem linkę. Szczerze mówiąc, to mało wygodna i użyteczna jest ta śruba na ciągu linki, dlatego że ta tutaj guma, końcówka gumowa, chwyt, popycha co prawda tutaj ten bolec, który jest jako taką punktem zaparcia, ale jest to jest to mało wygodne. Gdzie jest czwórka?
Dobra, pierwszy test. Hamulec tylny jednak przyciera. Jest nieźle. Sprawdzimy jeszcze granicę z tej, z drugiej strony. Można troszeczkę do, dokręcić dla bezpieczeństwa. Sprawdźmy. Biegi ok. Zaraz jeszcze założę tą zaślepkę. Kombinerki. Będzie z odzysku. Nie było tu takich podkładek? Dam, dam ci podkładki jeszcze, bo chyba mam takie.
Ja od razu wkręcałem.
Dorzucimy podkładeczki pod pedały, żeby nie rwało aluminiowej korby. Idealnie. I smar. Dobra, bez wariactwa.
A po co podkładki?
Żeby stalowa część pedała nie darła aluminiowej korby, jak dociskasz kilkukrotnie. Po jakimś czasie może to delikatnie, delikatnie się wyrabiać. Powinny być w zestawie, ale chyba nie było.
Dobra, jest ok. Sprawdzamy jeszcze tą korbę. Na śrubę centralną damy trochę kleju.
No.
Jeszcze szybki montaż koszyka.
No
Bieda w krosie, bo nie dają śrubek.
Dobra, tylko...
Ale mamy tutaj zestaw
Dobra, bo to... Czekaj, bo to wiesz, ona zbiera też
aftermarketowy.
Temat jeden, że firma tego jaka sklejka jeszcze taką
Dobra, rower jest gotowy do jazdy. Sprawdzimy jeszcze ustawienie siodełka, jak ziomal wsiądzie. Kross Esker pięć zero dwa tysiące dwadzieścia cztery rocznik, czyli ta najnowsza, najnowsza rama, najnowsza geometria. Jak za te pieniądze uważam, że jest to bardzo uczciwy rower. Full grupa G R X jeden na dwanaście, koła D T Swiss, tak jak widać. Fajna rama, nowa, odświeżona, widelec karbonowy. Także to by było na tyle z tej amatorskiej roboty. Pozdro.